Bardzo nie mogłem się doczekać dzisiejszego naszego spotkania, bowiem w Nitschke Akademii Snookera przed nami bardzo, bardzo ciekawy gość, o tym już wiecie, a jeżeli nie wiecie, to wam teraz powiem, że będzie nim Antek Kowalski, profesjonalny snookerzysta. No trochę musieliśmy na niego poczekać, ale za chwilę już z nim porozmawiamy. Oprócz tego Antek pokaże także challenge, czyli będzie wbijał kolory. Natomiast w części poświęconej technice gry będziemy mówić o długich zagraniach, czyli o tak zwanych longach. Dzień dobry, bawcie się sympatycznie. Kochani, na gwiazdy trzeba trochę czekać, ale w końcu się doczekaliśmy. Antek Kowalski, profesjonalny snookerzysta, już profesjonalny.
Zgadza się.
W końcu pojawił się w Nitschke Akademii Snookera, elegancko, kij klonowy, dobrze pamiętam.
Klonowy, zgadza się.
Klonowy, a widzisz.
Tak jest.
Antek, jest milion rzeczy, o których chciałbym ciebie zapytać. Mamy niewiele czasu, więc zapytam to, o co kazał mi Marcin zapytać. <laughs>
Proszę bardzo.
Czyli co dał tobie snooker w życiu?
Co dał snooker?
Co czerpiesz ze snookera? Poza tym, że wszystko.
No wszystko daje, to jest moje życie, tak jak teraz zakwalifikowałem się do grona zawodowców, jakby nie patrząc, to jest moja praca, ale to też jest hobby, tak. Niektórzy dla rozluźnienia grają sobie w gry komputerowe, ja też to robię oczywiście, ale ja tak też traktuję snookera, jak chcę się rozluźnić, po prostu idę nawet nie na trening, tylko po prostu sobie pograć, także no, jest to całe moje życie, tam gdzieś mam prawie 21 lat, gram 14 lat, więc no, dużo tego snookera w życiu.
No właśnie, ty wspomniałeś, że to jest raz, że twoje hobby, dwa, że twoja praca. Czy jesteś takim żywym przykładem tego, że pokochaj to, co robisz, a nigdy nie będziesz musiał pracować?
Tak jest. No zdecydowanie nie będę narzekał na moją pracę. Jest no, dream, dream job.
Dobra. A jeżeli miałbyś powiedzieć na przykład młodym zawodnikom jakieś swoje rady, no bo wiem, że także podopieczni Nitschke Akademii Snookera no podglądają ciebie. Jesteś też dla nich idolem, podobnie jak inni snookerzyści. Co mógłbyś zaproponować młodzieży, która nas ogląda?
Dużo czynników składa się do sukcesu w snookerze. Niby są to małe, małe takie rzeczy, ale bardzo dużo małych detali jest po prostu w snookerze, które przyczyniają się do sukcesu, ale przede wszystkim jest to koncentracja, przynajmniej tak mi się wydaje, konsekwencja i pewność siebie.
A jak wiele czasu w ciągu dnia dzisiaj jako profesjonalista spędzasz przy stole?
Zależy. Gram najwięcej, ile się da po prostu. Jak jestem, powiedzmy, sam, trenuję tak powiedzmy układy, czy jakieś tam po prostu ćwiczenia, to 5-6 godzin dziennie. I oczywiście przerwy robię tylko wtedy, jak już czuję, że mam taki przesyt, że coś tam nie wychodzi i tak powiedzmy sobie zrobię dzień przerwy, czy nawet dwa. A jak jestem w akademii w Anglii, na przykład, czy gdzieś tam lecę do kolegów właśnie też z main touru, to jest powiedzmy ten solo trening, później gramy mecze, później jakaś przerwa na obiad, znowu gramy, to potrafimy cały dzień po prostu siedzieć przy stole.
I jak robi się cicho, już nic nie słychać, to Antek słyszy tylko...
No, dokładnie.
No właśnie. Dzięki, brachu. A jeszcze powiedz mi i nam wszystkim na sam koniec naszej krótkiej rozmowy, o czym marzy profesjonalny snookerzysta Antoni Kowalski?
<laughs> O czym ja marzę? No przede wszystkim wygrywać jak najwięcej turniejów, być numerem 1 na świecie, a na koniec kariery zostać po prostu legendą sportu.
Legenda. To jest przyszła legenda. Trzymam kciuki za przyszłą <laughs> legendę. Dzięki, brachu. Powodzonka.
Dziękuję.
No, to był przykład longa, który mi nie wyszedł.
Tak.
Longi, panie Marku, co to są i dlaczego są takie ważne?
Longi, jak mogliśmy zauważyć, są to zagrania przez co najmniej 3/4 wielkości stołu.
No to było, to było.
Tak, jest to bardzo istotny element gry, ponieważ bardzo często długim zagraniem możemy sobie otworzyć możliwość budowania breaka, czyli szansę wygrania tej partii w jednym podejściu i bardzo dużo trzeba przykładać się do takich zagrań, bo jest bardzo istotne, co omawialiśmy, trafianie w środek białej i trenowanie tego elementu gry. Bardzo dużo zawodników odpuszcza, natomiast to jest taki fundament snookera.
Bo bardzo często dzieje się tak, że właśnie gdzieś tutaj jedna taka samotna czerwona sobie poleci, białą mamy przy polu D, więc aż się prosi, żeby grzmotnąć stamtąd i zacząć tutaj rządzić przy tej części stołu.
Dokładnie, dlatego trzeba mieć te zagrania wyćwiczone. Tutaj nie możemy opierać się na takim zagraniu, może mi się uda, musimy być pewni. To oczywiście musi być potwierdzone treningiem i wtedy, jeżeli zawodnik jest przygotowany, ma w swoim wachlarzu zagrań wyćwiczony ten element, podejmuje próbę wbicia i bardzo często w ten sposób może zacząć swojego breaka.
A jeszcze taki aspekt psychologiczny, bo wiadomo, longi to są najtrudniejsze zagrania przez cały stół, często z wykorzystaniem na przykład przyrządu chyba, nie? Też się może zdarzyć.
Też się czasem zdarza.
No właśnie, ten mental jak wpływa na na uderzenia z daleka?
No, zawodnik, który wykonuje, no, odczuwa presję, bo wie, że jeżeli nie wbije tego zagrania, to bardzo często zostawi grę przeciwnikowi. Natomiast działa to też z drugiej strony. Jeżeli zawodnik dobrze wbija te longi, to taki gwóźdź, my tak to nazywamy, ponieważ to się od razu wiąże z tym, że takie zagranie jest bardzo często wykonywane dość mocno, więc dźwięk wpadającej bili do kieszeni też wysyła informację do przeciwnika, który siedzi, że jednak tam troszeczkę posiedzisz jeszcze.
<laughs> Masz przerąbane. <laughs>
Antek, miło Ciebie gościć w programie Nitschke Akademia Snookera.
Miło mi.
No nie ukrywam, że wielu naszych podopiecznych mówi tak. A czy pan Antek przyjedzie? Ja mówię, nie pan, tylko Antek.
Dokładnie.
Dokładnie. Ja mówię, tak, przyjedzie, jak znajdzie czas, także bardzo Ci dziękuję, że jesteś z nami. Robimy challenge. Michał Szubarczyk, nie pamiętam jaki czas zrobił. Ja sobie tutaj wyciągnę swój telefonik, żeby nagrać. W jak najszybszym tempie,
Ja ręce wytrę, żeby było wszystko gładziutkie.
bardzo Cię proszę, w jak najszybszym tempie wbijamy żółtą, zieloną, brązową, niebieską, różową i czarną, czyli sekwencja niskich kolorów na czas.
Mhm.
Czyń swoją powinność, kolego.
Powinność. <laughs> Już mogę zaczynać, tak?
Przygotowani do startu, start. 4 sekundy. 8 sekund.
Rozumiem, że jak najszybciej mam to robić.
Tak jest, biegamy przy stole. 12.
No już zepsułem.
Spokojnie. 15.
Tu miało być.
18. Nie myli się ten zawodnik. Piękne dojście, 24 sekundy.
Ajajaj,
Jedyny zawodnik z Polski w main tourze, Antek Kowalski w naszym programie. 31 sekund.
miało być poniżej 30.
31 sekund, 35,76. 35,76. Słuchajcie, to jest niezły wynik, ale czuję, że Antek ma niedosyt. Powiedział, że chce poniżej 30 sekund. Dajemy ci tą szansę.
No dobra.
Dajemy ci tą szansę i robimy drugi challenge pod rząd do pobicia 35,75, moi drodzy. 35,75. Takie challenge mi się podobają, bo jeżeli zawodnik odchodzi od stołu z niedosytem, dajmy mu się nacieszyć tymi pięknymi kulami, bilami. 35,75 do pobicia. Zeruję licznik. Przygotowani do startu. Start. 2 sekundy. 4 sekundy. 5 sekund. 8 sekund.
10 sekund. Piękne pozycjonowanie. 12 sekund, 14 sekund. Mamy to. 16 sekund, 18 sekund, 19 sekund, 21 sekund. Czy to będzie rekord? Czy to będzie rekord? 26 sekund. 27,68. Drodzy Państwo, śmiem twierdzić, że to jest jeden z najlepszych wyników. Ale powiedz mi jedną rzecz, Antek, bo wiadomo, znamy już się prawie 15 lat.
No, i tak miał być.
Czy to jest tak, że wiadomo, pokazujemy tego snookera w najprostszym wydaniu. Już bardzo dużo pytań jest, że fajnie, że ci, którzy nie grają, możemy przychodzić i próbować. Czy to jest tak, że jak grasz challenge po challenge'u, to jakiś tam stresik występuje?
Jest u mnie bardziej adrenalina.
A, okej.
Nie, stresu nie czuję. Nie ma po co.
Widziałem w twoich oczach, jak skończyłeś, miałem takie poczucie, że masz duży niedosyt. Drodzy Państwo, jedyny zawodnik Main Tour w Nitschke Akademię Snookera, profesjonalny gracz Antek Kowalski z Zielonej Góry, nasz Antek. Gratuluję jeszcze raz, Antek, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No.
No, pamiętasz tam na dole?
Ja tu w 2024 taczką jeździłem. Z napędem na 4 koła była.
Ale Paweł, tak załadowałeś taczkę, nie wiem, czy sobie przypominasz, że dętka poszła.
No. Był.
A ja mówię, powolutku, chłopaku, zdążysz.
Tak, był. Był takie urwanie głowy, że nie było czasu taczki załadować. A tu proszę bardzo, już zbrojenie będzie, drut zbrojeniowy. Widzisz? O, tu. I tu będzie wszystko, i tu zasmażka pójdzie, i beton zalany.
Beton to będzie, tutaj pokażę, tu też świeżo wylane.
No.
Do tego miejsca, panie operatorze, pokazać proszę, to będzie punkt 0, czyli tu jeszcze
A tu jeszcze będzie. Uuu.
i pamiętasz, jak na dole byliśmy na -1, bo tą windą przeszkloną ładnie będziemy zjeżdżać do -1 do kręgielni i do darta, a stąd będziemy z parkingu, Paweł, wchodzić.
No. Winda będzie. Tak. O.
I od razu zapraszamy do windy na -1.
No właśnie. I to, żeby na minus nie wyszło, <laughs> to trzeba tu przyjść, nie?
Chcę nawet śmiało powiedzieć, że to są setki kilogramów zbrojenia, co widać, a to jest jeszcze...
No to tak. To samego zbrojenia, a jeszcze beton na to wejdzie.
To są tony.
To są tony.
Ale tutaj zamontujemy, pokażę specjalnie, żeby nie obciążać całego budynku.
No.
Pierwsza warstwa 30 cm hydroizolacja i beton z
A.
domieszką styropianu.
Złotych płatków. Tak, tak.
<laughs> Z domieszką styropianu, żeby nie obciążać. Dopiero późniejsza warstwa, ta ostatnia, będzie już taka beton B25, żeby była wzmocniona.
No
Nie?
można powiedzieć, że serce rośnie, jak tu wszystko rośnie. No.
To prawda, ja już jestem w kolejnych etapach, gdzie tu płytki kłaść i ile tirów tych płytek trzeba tutaj zaprosić do inwestycji.
<laughs> Ty już widzisz, gdzie tu... No. Kochani drodzy Lubuszanie, tu się dla was będzie otwierało już za kilka miesięcy Dlatego cieszymy się, że oglądacie postęp tych prac razem z nami w Nitschke Akademii Snookera.
Centrum sportowe. Ale wiesz, co jest piękne, Paweł?
Że wiosna jest.
Piękne jest to, że zobaczcie, moi drodzy, dziękuję za wszystkie komentarze.
<laughs>
Ludzie naprawdę oglądają nasz program.
I to dlatego, że my tu jesteśmy. No to nas oglądają.
Szersze grono, to jest niesamowite. Przychodzą klienci, mówią, a w kolejnym odcinku co będzie? A ja mówię, bo on się dowiedział, że grzyb to wilgoć <laughs> i wolny stół. Także bardzo wam dziękujemy, nasi widzowie Nitschke Akademia Snookera, że jesteście z nami. Dziękujemy za wasze komentarze. No staramy się, ja nie jestem i nigdy nie byłem wybitnym prowadzącym, czego nie mogę o Pawle powiedzieć, ale bądźcie z nami, bo przecież dla was jest ten program.
Spokojnie. Bądźcie. I ta winda, której jeszcze nie ma. <laughs>